No to jak tam pan się będzie czuł w nowej radzie, w roli, w nowej radzie i tak dalej?
No nie wiem, no.
No, o, zobaczymy.
Pierwszy, pierwszy raz jestem te, te, te w radnym, radnym powiatowym.
W tej samorząd... Dopiero jeszcze pan nie jest, dopiero pan zaślubiony będzie, czy za, zaprzysiężony.
Ja, jako, jako były, tak, na tym, ja, jako były komendant, no na tych te, te radach powiatów razem, razem bywaliśmy, te, te, panie Hubercie.
Tak. Bywał pan. Bywał pan tam w różnych miejscach, odznaczany był pan w różnych miejscach. Raz nawet w muzeum pan taką nagrodę dostał, w mundurze był ładnym pan, byłem wtedy.
Tak, tak. No też, też, no to, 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 to prawda.
Także pan tu dla ziemi bocheńskiej jest pan już trochę znany i zasłużony.
No, no to też, też mam ten, ten medal, ten Benemeritus, czyli dobrze zasłużony dla powiatu bocheńskiego.
Także... Aha. No właśnie. To, czyli dalsze zasługi panu tutaj...
Wszystko dla mieszkańców Bochni i powiatu bocheńskiego.
Tak jest. I jak te, o, ile tutaj panów jest tutaj, cała, cała, cały klub, narada przed meritum sprawy.
Pozdrawiam. Po, pozdrawiam cały klub. Nabieranie sił
Nabieranie siły i rozpędu do, do działa, działania dla, dla miasta i powiatu i reszty świata.
do dalszej pracy, do, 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 do dalszego działania. Pozdrawiam. Widzimy się na sesji, rozumiem, nie?
No wzajemnie.